Dzisiejsza Ewangelia opowiada nam o tym, jaki cel ma Jezus. Cel, którym jest Jego męka i śmierć oraz zmartwychwstanie. Po to Chrystus przychodzi na świat, po to Bóg wciela się, czyli przyjmuje ludzkie ciało, aby umrzeć za nasze grzechy, aby nas zbawić. Ten cel, który ukazuje Chrystus swoim apostołom, temu celowi sprzeciwia się apostoł Piotr, który ma swoją wizję tego, w jaki sposób Jezus ma zbawić świat. To znaczy ma zostać królem. Ma zostać królem, mieć koronę na głowie i przywrócić królestwo Izraela. Chrystus gromi Piotra. Mówi, zejdź mi z oczu, przeciwniku. Dokładnie, zejdź mi z oczu albo pójdź za mną. Idź za mną, bo jesteś mi przeciwnikiem. Pokazuje Piotrowi, gdzie jest miejsce w szeregu, gdzie Piotr ma być. Nie być przed Jezusem, nie pouczać Go, ale ma iść za Nim i Go słuchać. Ten cel, który ukazuje dziś Chrystus w dzisiejszej Ewangelii, cel swojego życia, prowokuje nas do tego, byśmy sobie zadali w tą niedzielę pytanie: jaki jest cel mojego życia? Gdzie jest ten cel? Gdzie znalazłem spełnienie swoich marzeń? Czy to spełnienie marzeń to najważniejsza rzecz, którą mam do zrobienia w życiu, znajduje się na tym świecie, czy jest w wieczności? Jeśli będzie na tym świecie, to jeśli już osiągniesz, droga siostro, drogi bracie, ten cel, to co dalej? Często jest tak, że ludzie na coś zbierają pieniądze. Na samochód, dom, na jakąś wymarzoną wycieczkę. No, kupią już ten samochód, kupią ten dom. I zadają sobie pytanie, co dalej? Co dalej? I dzisiaj Chrystus zadaje nam to samo pytanie. Gdzie jest Twój cel? Jeśli jest na ziemi, to co zrobisz, kiedy go osiągniesz? Powiemy, znajdę sobie kolejny cel. A jak osiągniesz ten drugi cel, to co zrobisz dalej? Czy nasze życie jest tylko i wyłącznie pasmem rzeczy, które mamy zdobywać? No ale jak już je zdobędziemy, to co dalej? To co dalej?
I z odpowiedzią na pytanie o cel przychodzi nam psalmista. W psalmie 116, w wersecie 9 śpiewaliśmy ten werset 9 jako refren dzisiejszego psalmu. W krainie życia będę widział Boga. Chrystus ma jeden cel: zbawić człowieka. Okazać mu tak wielką miłość, aby go odzyskać na życie wieczne. Jaki jest Twój cel? Czy Twoim celem, droga siostro, drogi bracie, jest osiągnięcie zbawienia? Bo zauważ, że przy osiąganiu różnych celów tu na świecie, samochód, dom, pieniądze itd., itd., kończąc nawet na tak wzniosłych celach jak osiągnięcie miłości, to wszystko będziemy tu musieli zostawić. Wszystko. Łącznie z miłością. I to miłość, to co mamy najcenniejszego, możemy odzyskać. Możemy to mieć na wieczność, ale tylko przy Chrystusie. Tylko i wyłącznie tak. Jeśli popatrzymy na ten świat oczami tylko i wyłącznie ziemskimi i doczesnymi, to w perspektywie każdy cel jest bezsensowny. Osiągniesz, kupisz samochód, kupisz dom. Osiągniesz miłość, będzie cię ktoś kochał. Ale to wszystko będziesz tu musiał zostawić. Będziesz musiała tu zostawić. Odzyskać można to tylko w Chrystusie. Niech dzisiejsza niedziela, dzisiejsza liturgia słowa będzie dla nas okazją do tego, byśmy odnaleźli cel, ten prawdziwy, albo sobie go uzmysłowili raz jeszcze, że naszym celem, celem naszego życia jest zbawienie, osiągnięcie Królestwa Niebieskiego, odzyskanie tego wszystkiego, tylko zupełnie w inny sposób niż podpowie nam świat. Odzyskanie szczęścia, odzyskanie miłości, odzyskanie każdego człowieka na nowo w Chrystusie. Uczy nas tego dwoje błogosławionych, którzy pewnie w tej chwili albo już zostali ogłoszeni błogosławionymi, albo będzie to za kilka minut. Sługa Boży, błogosławiony Stefan Wyszyński.
Który, kiedy jechał do Komańczy, zabrał ze sobą dwie rzeczy. Tylko dwie. Różaniec i brewiarz. Nic więcej. Powiedzielibyśmy, że ksiądz powinien zabrać chociaż rzeczy do mszy świętej. On tego nie zabrał. Bo jak potem pisze w swoich zapiskach więziennych, Bóg był w jego sercu. On zabrał w sercu to, co miał najcenniejsze. Zanosił ludziom to, co miał najcenniejsze, czyli Boga i życie wieczne. Nie był przeciwko, ale z. Kiedy prześledzimy te dwa życiorysy sługi Bożego błogosławionego Stefana Wyszyńskiego i świętego Jana Pawła II, to zobaczymy, że oni nie byli przeciwko komuś, ale byli z. Byli dla. Nawet ludzi, którzy byli i stali po drugiej stronie barykady. Jeden z teologów francuskich po tym, kiedy Jan Paweł II spotkał się z Ali Agcą już długi czas po zamachu na swoje życie, powiedział, że Jan Paweł II dla Aliego Agcy był tym, który miał go obdarować przebaczeniem. Zupełnie inne patrzenie niż patrzenie świata, który zadałby pytanie, w jaki sposób ukarać tego człowieka. A papież pokazuje nam to, jak go obdarować. Druga, dzisiaj wyniesiona na ołtarze błogosławiona Elżbieta Róża Czacka, która będąc niewidomą, była dla swojej rodziny kimś, kogo trzeba by się było pozbyć. Miała być tą, która miała dziedziczyć majątek rodzinny. Została przez Pana Boga obdarowana ślepotą. Była niewidoma. I pokazała drugiemu człowiekowi, że człowiek niewidomy nie jest tym, którego należy tylko i wyłącznie otoczyć taką opieką, taką czułostkowością. Oj, jaki ty jesteś biedny, jaka jesteś biedna, ojej. Nie. Ale obdarować tych ludzi normalnością. Tym, że oni mają najnormalniej w świecie żyć. Że powinniśmy ich w jakiś sposób starać się zaakceptować, takimi jaki są. Bo oni są darem od Pana Boga dla nas, a my darem dla nich.
I będąc dziedziczką wielkiego rodu Czackich, szlacheckiego rodu, mogła zarządzać majątkiem. Ale Pan Bóg daje jej zupełnie inne zadanie. Daje jej zadanie, w którym ma pokazać światu, że trzeba otworzyć oczy, ale w inny sposób. Nie na pieniądze i majątek, ale na drugiego człowieka, którego można pozyskać dla. A nie tylko i wyłącznie położyć mu pieniądze, masz, bo ty jesteś biedny. Drogie siostry i drodzy bracia, niech dzisiejsi błogosławieni, których Kościół wynosi na ołtarze i ukazuje nam ich jako wzór, oraz dzisiejsza Ewangelia pokażą nam i zadadzą nam pytanie, jaki jest Twój cel, droga siostro, drogi bracie? Do czego zmierzasz? Za czym gonisz? I życzę i sobie, i wam, aby odpowiedzią na pytanie w naszym życiu było zawsze słowo zbawienie. Zbawienie. Chrystus. Amen.